Cześć, zapraszam Was dzisiaj do recenzji Lumixa S jeden dwa z obiektywem dwadzieścia cztery sześćdziesiąt milimetrów o jasności dwa osiem. Tym zestawem pracuję już od dwóch tygodni nad swoimi komercyjnymi zleceniami, a dzisiaj opowiem Wam o tym aparacie przez pryzmat przycisków funkcyjnych, dlatego że kiedy dostałem ten aparat do ręki, ustawiłem sobie wszystkie najważniejsze parametry, e, właśnie pod przyciskami funkcyjnymi. Więc pracuję tak naprawdę nie włączając menu, ponieważ przyciski funkcyjne, czyli nadanie danego określonego ustawienia funkcji, nadanie go właśnie pod dany przycisk funkcyjny powoduje, że praca w ten sposób jest bardzo komfortowa i wygodna. Dlatego zapraszam do przykładów też, które pokażę i do mojej opowieści o tym, jakie mam wrażenia i jakie efekty przyszło mi osiągnąć właśnie z tym zestawem. Zapraszam serdecznie. Zaczynam od przycisku Q. To pod tym przyciskiem ustawiam sobie rozdzielczość, bitrate, klatkaż i to, co najważniejsze, w Lumixach z kilkudziesięciu opcji wyboru rozdzielczości, bitrate'ów, klatkaży wybieram sobie na własną playlistę cztery, z których ja korzystam. Chyba najważniejszy to rozdzielczość cztery K, dwadzieścia pięć klatek, dziesięć bitów, cztery dwa dwa, próbkowanie kolorów. Nowością w Lumixie S jeden dwa jest to, że możemy nagrywać pięćdziesiąt klatek na sekundę bez kropa, czyli mamy obraz z całej matrycy w Open Gate i to jest to, co Lumix niesamowicie konsekwentnie rozwija. Natomiast sami wiecie, że na przykład cztery K w formacie szesnaście na dziewięć jest to format, który nam obcina górę i dół. W każdym razie ja korzystam z tej opcji przy zleceniach, gdzie klient prosi o format szesnaście na dziewięć na YouTube'a, na Instagrama w pionie dziewięć na szesnaście, czy też na przykład w kwadracie albo w pięć na cztery. Co ja wtedy robię? Właśnie włączam sobie Open Gate pięć jeden K, pięćdziesiąt klatek lub sześćdziesiąt klatek, zależy czy to jest P A L czy N T S C. I to co najważniejsze, i tu mam kolejny przycisk funkcyjny, który się tutaj mieści. Ja sobie go ustawiłem w taki sposób, że tutaj naciskając go otwiera mi się ramka i mogę sobie wybrać taką maskę ramki, którą określam, że ma dwadzieścia pięć procent, pięćdziesiąt lub sto procent, czyli mogę wyciemnić dookoła obraz i widzę na przykład ramkę, która jest w pionie dziewięć na szesnaście.
Kolejne moje przyciski to I S O po środku i ten przycisk, który odpowiada za wybór natywnego I S O. Natywne I S O polega na tym, że mamy to I S O natywne dolne, sześćset czterdzieści I S O i to wysokie, pięć tysięcy I S O, czyli tutaj Lumix podniósł, e, poprzeczkę czterech tysięcy w poprzednich modelach do pięciu tysięcy I S O. Jakość na pięciu tysiącach I S O jest tak wysoka, że dla mnie nie ma znaczenia, czy ja będę pracował na sześćset czterdzieści I S O, czy na pięć tysięcy I S O w moich zleceniach. Dlatego też bardzo często zmieniam sobie tę czułość natywną. Natomiast to, co jest istotne, to jest to, i tutaj mam kolejny przycisk funkcyjny, który sobie wprowadziłem, że mogę sobie zmienić, rozszerzyć, zmienić, rozszerzyć, włączyć i wyłączyć rozpiętość tonalną poszerzoną, czyli jeśli ją poszerzę, to mam piętnaście E V rozpiętości tonalnej. To jest rekordowa rozpiętość w Lumixach, po raz pierwszy tak wysoka. I w przypadku, kiedy mam dużą zmianę światła, na przykład filmuję gdzieś w środku, w kościele, jest ciemno i wpada gdzieś światło przez na przykład okno, to włączam sobie właśnie tą rozpiętość tonalną poszerzoną i wtedy I S O najniższe jest tysiąc. Warto wspomnieć o rolling shutter, czyli jeśli poszerzam rozpiętość tonalną, to rolling shutter się pogłębia, jest większy. Dlatego kiedy filmuję z poszerzoną rozpiętością tonalną, wtedy nie nagrywam dynamicznych ujęć. Zresztą ja jestem twórcą, który w sumie nigdy nie nagrywa ujęć dynamicznych, więc nigdy się nie spotkałem z rolling shutter w Lumixach. E, natomiast jest to temat, który może warto poruszyć dla kogoś, kto filmuje na przykład sport. Lumix S jeden dwa ma nową matrycę warstwową, z tego względu, że dzięki temu, że jest podzielona na warstwy, to z każdej z tych warstw jest informacja odczytywana w tym samym czasie, co też przekłada się na to, że szybciej sczytywane są informacje z matrycy, a to oznacza, że aparat jest szybszy. Na przykład zdjęcia może wykonywać z prędkością siedemdziesięciu klatek na sekundę.
Rolling shutter jest mniejszy, tak samo przez to. A to, co też jest ważne, to to, że dwadzieścia cztery miliony pikseli, na przykład w porównaniu do matryc, które mają większą rozdzielczość, powoduje, że piksele są większe, czulsze na światło. Można powiedzieć, że im mniejsza rozdzielczość matrycy, tym lepsza jakość na wysokich czułościach. Pod tym przyciskiem ustawiłem sobie tryb cichy. I tu kilka słów o tej zabawie pomiędzy włączonym trybem cichym i wyłączonym. To jest dosyć istotny. Wcześniej na to nie tak nie spoglądałem jak teraz, dlatego mam go pod przyciskiem, e, funkcyjnym. Kiedy włączę tryb s-, cichy, to mogę dyskretnie fotografować na przykład w teatrze, nie słychać klapnięcia tak zwanej migawki. Natomiast kiedy chcę odtworzyć sobie film, kiedy jestem gdzieś na planie i posłuchać, co było mówione, to w trybie cichym nie słychać dźwięku, muszę go wyłączyć, żeby słyszeć to, co nagrałem. I tu bardzo istotna jeszcze, mm, funkcja w aparatach Lumix S jeden R dwa, S jeden dwa, a mianowicie to, że mam możliwość w menu włączenia sobie tak zwanej migawki zamkniętej lub otwartej. Co to oznacza? To, że kiedy mam zamkniętą, ja właśnie taką mam ustawioną, to kiedy aparat wyłączę, to tytanowa migawka zamyka mi się i mam odciętą matrycę od świata zewnętrznego, czyli nie brudzi mi się matryca, nie zakurzy mi się. Natomiast kiedy aparat włączam, ona się, ta migawka otwiera. Natomiast, y, musi to być tryb cichy wyłączony. Dlatego ten przycisk jest dla mnie tak ważny, że sobie nim właśnie tutaj manewruję w zależności od tego, co robię na planie zdjęciowym czy filmowym. Nowy obiektyw dwadzieścia cztery sześćdziesiąt. Jak widzicie, niewielkich rozmiarów, bardzo lekki, dwa osiem, kosztem tych dziesięciu milimetrów w porównaniu do dwadzieścia cztery siedemdziesiąt. Świetne szkło, ale nowość, która się pojawiła, to jest przycisk funkcyjny na obiektywie. Ustawiłem sobie w tym przycisku włączona, wyłączona stabilizacja obrazu. Dlaczego? Dlatego, że na przykład na gimbalu wyłączam stabilizację obrazu, ponieważ zauważyłem, zdarzyło mi się, że jak mam włączoną stabilizację w aparacie i mam gimbala, to czasami takie przekoszenie obrazu następuje. Więc ten przycisk jest dosyć ważny, ponieważ tym zestawem też pracuję na gimbalu. Jest on na tyle lekki, niewielki, że na przykład na takim Roninie D J I Mini mogę sobie śmiało nim pracować. Jestem w stanie go wyważyć i wtedy ten przycisk mi tutaj świetnie działa. Druga rzecz to pierścień od ustawienia ostrości. Ustawiłem sobie w aparacie, że mogę sobie tym pierścieniem, kiedy mam włączony autofokus, mogę sobie ustawiać czułość. To jest nowość, która się pojawiła, e, właśnie razem z S jeden dwa, z dwadzieścia cztery sześćdziesiąt, ale też możemy sobie wprowadzić to ustawienie na przykład do obiektywu dwadzieścia sześćdziesiąt milimetrów. Okej, raz, dwa, trzy. Właśnie nagrywam sobie tutaj monitor który sobie podstawiłem, aby widzieć, czy wciąż się nagrywam i wszystko gra, ale pokazuję Wam teraz, jak działa ten inteligentny autofokus, hybrydowy autofokus w Lumixach. Jest to wyśmienite narzędzie, czyli ta hybryda z wykorzystaniem sztucznej inteligencji pozwala mi teraz filmować na przykład z gimbala wszystko, absolutnie wszystko z użyciem autofokusa. No, przyznam szczerze, że prawie w ogóle nie używam manualnego ostrzenia. Naprawdę prawie w ogóle. To, co teraz Lumix stworzył albo rozwija przez cały czas, to jest niesamowite, że to jest przez cały czas rozwijane. Na przykład w S jeden dwa pojawia się autofokus skupiony na urban sports, czyli na takich sportach miejskich. Przykład, byłem w bacówce i filmowałem juhasów, ale przyłączyłem sobie akurat w tym przypadku na zwierzęta. Automatycznie, natychmiast wyłapał e, pyszczek szczeniaka i na nim skupiał autofokus. I tak samo jest właśnie z tymi sportami miejskimi, tak samo jest z innymi ustawieniami, które mamy w aparacie. Tam jest jeszcze samolot, pociąg e, i możemy wybrać sobie twarz człowieka, oko albo też całą sylwetkę. I naprawdę przyznam szczerze, że jestem zaskoczony, jak szybko to się rozwija. Kiedy pracujemy bezlusterkowcami, to matryca się przegrzewa. E, ja przyznam szczerze, że w mojej pracy nie nagrywam dłużej niż kilka minut. Oczywiście, kiedy nagrywam wywiady, dosyć rzadko, to osiągam te piętnaście dwadzieścia minut maksymalnie i w mojej historii z Lumixem nie zdarzyło mi się przegrzać matrycy. Natomiast dzisiaj zrobię taki test, aby powiedzieć Wam, jak jest z przegrzewaniem się matrycy w S jeden dwa. Weźmy pod uwagę, że te aparaty mają chłodzenie i dlatego zrobię ten test dwukrotnie i właśnie za parę sekund zobaczycie wynik tego z dwoma rozdzielczościami. Od Lumixa S pięć dwa X pojawia się możliwość nagrywania filmów na dyski S S D, co jest rewelacyjnym rozwiązaniem, kiedy chcemy mieć na przykład dużą pojemność dysku, ponieważ ktoś nagrywa na wysokich rozdzielczościach, w ProResie i te pliki są gigantyczne, więc na ten dysk S S D świetnie nagrywać. Natomiast nowością jest w tym aparacie to, że możemy w terenie skopiować sobie wszystkie filmy, zdjęcia z karty, jeśli na niej pracujemy, na dysk S S D. Wpinamy się, kopiuj i mamy wszystko automatycznie skopiowane. Mamy, można powiedzieć, taki backup, ale też możemy od razu z tego dysku pracować sobie na komputerze, kiedy wrócimy do naszego domu czy gdzieś do biura.
W aparacie mamy tak zwane zaawansowane wspomaganie ekspozycji. Ja osobiście nauczyłem się tak pracować, że wystarczy mi sam ekran. Ja wszystko nagrywam w vlogu, w profilu płaskim i to, co widzę na ekranie, wystarczające jest dla mnie w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięciu procent, jeśli chodzi o ustawienie ekspozycji. Ale możemy sobie włączyć na przykład tak zwany wave, vector, false color. Te wszystkie opcje właśnie służą nam do tego, żeby nasze oko zobaczyło, czy ekspozycja jest poprawnie ustawiona. Spodobała mi się jedna opcja w Lumixach, a mianowicie to, że mogę sobie w menu ustawić tak zwaną kontrolę ekspozycji w trybach pracy P S A i M. I ja sobie włączyłem M, czyli manual, ponieważ fotografuję i filmuję w trybie manualnym. I cokolwiek sobie ustawię w trybie na przykład foto czy film, to zawsze będę pracował w trybie manualnym. Nawet jeśli mi pokrętło tutaj wskoczy na przykład na A, S, to ja wciąż mam opcję w manualu. Po prostu blokuję sobie to poprzez wybór tej opcji w menu. I to, co uwielbiam teraz, a mianowicie przełączanie się między fotografią a filmem. Ja w fotograficznym trybie mam swoje parametry, w filmowym swoje i jednym przyciskiem przełączam się albo na fotografię, albo na film. Nie dublują mi się ustawienia i dzięki temu bardzo często, zresztą jest to narzędzie hybrydowe, bardzo często mam zlecenia, gdzie robię fotografię i filmy. Przy premierze S jeden R dwa sceptycznie podchodziłem do tak zwanego zoomu hybrydowego, ale wiecie, ostatnio miałem komercyjne zlecenie i okazało się, że włączenie w wideo tego zooma przydało się znakomicie. Miałem taki kadr szeroki, kogoś kręciłem i nagle ktoś się musiał odsunąć i miałem szybko zbliżyć się na pewien logotyp. I szczerze mówiąc, zrobiłem to bardzo szybko, trochę amatorsko, jeśli chodzi o rozwiązanie, ale to był strzał w dziesiątkę. Bardzo lubię nagrywać wywiady i mieć dobry dźwięk, dlatego też w Lumixach sobie cenię bardzo, że można nagrywać na cztery kanały. Więc sobie wyobraźcie, jakie to są możliwości, potem tylko sobie wyłączać te kanały w komputerze. Można podpiąć sobie adapter X L R, ostatnio wyszedł taki nowy X L R dwa, gdzie możemy za pomocą złącza X L R właśnie jednego, drugiego, czyli włączyć mikroporty, czyli mikrofon kierunkowy z jackiem i kontrolować tak zwanym mikserem ten dźwięk, czułość na przykład. Pod tym przyciskiem właśnie tutaj W B balansu bieli wprowadziłem sobie ustawienie tak zwanych decybeli, czyli mogę sobie kontrolować też czułość dźwięku w ten prosty sposób.
Wspomnę jeszcze o klatkarzach, czyli dwadzieścia pięć klatek na sekundę, taki standard. Mamy pięćdziesiąt klatek na sekundę w Open Gate na przykład, chociaż też w cztery K w formacie szesnaście na dziewięć, co pozwala nam zwolnić obraz dwukrotnie. I mamy też sto klatek na sekundę, czyli zwolnimy obraz czterokrotnie z zachowaniem jakości, płynności obrazu. No jedynie przy stu klatkach jest ten jeden mankament, czyli niewielki crop, ale dla mnie już nie jest to tak wielki problem jak to, że wcześniej nie miałem tych stu klatek na sekundę w cztery K. Natomiast teraz to mam i dzięki temu są sytuacje, kiedy śmiało z tego korzystam. W pewnych ujęciach potrzebuję zwolnić obraz czterokrotnie albo prawie pięciokrotnie, ponieważ mogę przełączyć się w aparacie na N T S C, SPAL na N T S C, czyli zamiast pięćdziesięciu klatek mam sześćdziesiąt klatek, zamiast stu sto dwadzieścia klatek na sekundę, co oczywiście pozwala mi na więcej. W każdym razie jest opcja bez kropa i to jest taka nowa rzecz w Lumixach, czyli taki format panoramiczny. Obcina mi oczywiście górę i dół, ale ta szerokość kadru odpowiada kadrowi, który widzi nasza matryca poprzez dany obiektyw. Czyli tutaj kadrowania, kropowania nie mamy. Jest to ciekawy format, ponieważ ja nawet go czasami używam w niektórych produkcjach i robię filmy, które są właśnie w takiej panoramie. Robiłem taki film dla Wedla, robiłem taki film dla Peak Design i myślę, że jeśli ktoś chce taki film cały nagrać, to jest to jedna z opcji, którą warto przemyśleć. A zauważyliście, jak Lumix poradził sobie właśnie z wyświetlaczem, z ekranem, na ile on sposobu się obraca. Myślę, że dla każdego coś dobrego i chyba nie da się zrobić nic więcej. Plus to, że ekran zewnętrzny i wizjer mają bardzo wysoką rozdzielczość, więc jest to bardzo przyjemne dla oka filmowanie i fotografowanie. Stabilizacja obrazu w Lumixach w pełnych klatkach od wielu lat jest na takim poziomie, że chyba nie słyszałem żadnej recenzji ani opinii innej niż to, że jest to najlepsza stabilizacja na rynku. I przyznaję, że jest to faktycznie świetna stabilizacja. Ja sobie jeszcze dodatkowo włączam tak zwany cropless z elektronicznym takim wspomaganiem stabilizacji. Natomiast kiedy pracuję na gimbalu, włączam stabilizację, aby ten obraz był płynny i nie było takich właśnie jakichś takich wyginięć obrazu. W każdym razie na gimbalu bardzo często pracuję, ponieważ używam długich ujęć, muszą one być płynne i nie zapominajmy, że stabilizacja z matrycy nigdy nie zastąpi nam pracy na gimbalu. W S jeden dwa mamy dwa sloty pamięci, na S D i na C F Express. To są karty, które pozwalają nam nagrywać filmy w ProResach i w RAWach na kartę pamięci. W ustawieniach mamy tak zwany Long G O P, All Intra, ProRes, RAW, czyli tak naprawdę podnosząc jakość, poziom, no, zwiększa nam się wielkość plików. Pojemność dysków trzeba wziąć pod uwagę i dlatego też warto rozpatrzyć to, czy ten projekt, który realizuję, jest warty tego, żeby korzystać z RAWów, a może wystarczy tylko ProRes, a może wystarczy też All Intra, a może Long G O P. Ja większość filmów nagrywam w Long G O P. Natomiast są przypadki, kiedy no, muszę podnieść swoją jakość obrazu, jakość, która będzie potrzebna na przykład w postprodukcji, kiedy jest tam wyciąganych tyle informacji, tyle zmian, e, podczas color gradingu na przykład, w zmianie ekspozycji w obrazie. Dlatego też weźcie pod uwagę to. Ja też odsyłam do, e, mojego filmu recenzji o S pięć dwa X, gdzie dokładnie wyjaśniam różnicę między Long G O P a All Intra. Link w opisie. Uważam się za twórcę hybrydowego, za takiego twórcę kontentu na social media. Y, Uważam się za fotografa, filmowca, dokumentalistę, ale też twórcę dokumentów reklamowych, pewnych form reklamowych też. I myślę, że jestem w takim momencie, jeśli chodzi o rozwój technologii, ale też swój rozwój, że, że otrzymuję narzędzie, które jest doskonałym narzędziem do realizacji tego wszystkiego, co tworzę. Można powiedzieć, że nawet z tym obiektywem, jako takim standardowym, jestem w stanie stworzyć prawie wszystko. Oczywiście mam pewne obiektywy jeszcze dodatkowo, e, z małą głębią ostrości, z jasnym, jasne obiektywy, mam, e, mam gimbala, mam drona, ale można powiedzieć, że osiągnęliśmy naprawdę bardzo wysoki poziom technologiczny. I sprzeczanie się o pewne detale to już są takie naprawdę subtelności. E, dlatego życzę Wam udanych zdjęć. Udanych zdjęć i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć! Właśnie dzisiaj, dzień przed publikacją recenzji, mam zaakceptowaną reklamę dla Peak Design. Obejrzyjcie efekty, ponieważ cały film był nagrany oprócz kilku ujęć z drona S jeden dwa i dwadzieścia cztery sześćdziesiąt milimetrów.